Witam, drodzy kochani widzowie, dziś ponownie. Kolejna informacja z ostatniej chwili. Posłuchajcie. Litewska armia poinformowała o zaginięciu czterech żołnierzy Stanów Zjednoczonych i jednego pojazdu gąsienicowego podczas ćwiczeń na poligonie w Podbrodziu przy granicy litewsko-białoruskiej. Trwa akcja poszukiwawcza, podaje agencja R T. W poszukiwaniach biorą udział żołnierze litewscy i zagraniczni, a także śmigłowce sił powietrznych i Straży Granicznej. Wojsko ustaliło prawdopodobne miejsce zdarzenia. Źródła L R T, opierając się na niepotwierdzonych danych, informują, że żołnierze mogli podróżować w gąsienicowym transporterze M osiemdziesiąt osiem. Wojsko amerykańskie precyzuje, że zaginieni żołnierze należą do pierwszej Brygady trzeciej Dywizji Piechoty. W chwili zaginięcia prowadzili zaplanowane szkolenie taktyczne. Przyznacie, drodzy kochani widzowie, że to ciekawa informacja. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Z góry Was pozdrawiam, SZOT Joker.